Cześć, witajcie w pierwszym odcinku 2025 roku. Dzisiaj przygotujemy sobie skrzydełka z kurczaka w glazurze z air fryera. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wykonać takie błyskawiczne skrzydełka, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Do przygotowania naszych skrzydełek, oprócz samych skrzydełek, będziemy potrzebowali jakąś przyprawę do kurczaka. Może być na przykład zwykły, klasyczny, złocisty kurczak, odrobina oleju, no i największa ilość składników idzie tutaj do glazury, czyli sos sojowy ciemny, chili, czosnek, papryka słodka, sól, 50 ml wody do rozrzedzenia tego, ketchup, łyżka barbecue, no i miód. Miód możecie zastąpić sobie cukrem brązowym, ale to już kto co woli. My zazwyczaj robimy właśnie to z miodem. Na sam początek zabieramy się za ogarnięcie skrzydełek, podcinanie lotek. Jeśli chodzi o skrzydełka, my po prostu posiłkujemy się zwykłymi skrzydełkami paczkowanymi z Biedronki. Smakują bardzo dobrze, nic się nigdy nie działo, nigdy nas jakoś nie trafiliśmy na jakieś, nie wiem, stare, zepsute. Ale to już skrzydełka jak skrzydełka, kto co lubi. No i teraz oczywiście musimy porozcinać sobie je. Widzę, że tutaj chyba w niektórych skrzydełkach lotek nie ma. No i teraz w ten oto właśnie sposób musimy poodkraiwać sobie i poporcjować tak jakby nasze skrzydełka. Zaznaczam tutaj, przyda się ostry nóż. Skrzydełka mamy poporcjowane i powiem Wam, że nie wiem jak Wy, ale ja zawsze jeszcze je na koniec myję. Na samym początku czy na końcu nie ma to większego znaczenia. Ja zawsze je jeszcze przepłukuję. Skrzydełka umyte, wstępnie już osuszone, także teraz wrzucamy sobie wszystko do miski, przekładamy i będziemy starali się je jak najdokładniej obtoczyć w przyprawie. Tak jak mówię, wydaje mi się, że tutaj ta przyprawa i tak zostanie w większości przykryta przez glazurę, ale dla proformy musimy i takie trochę obtoczyć, żeby tego smaku sobie nabrały. Także posypujemy minimalną ilość i teraz słuchajcie, mimo że frytkownica beztłuszczowa, to jakoś musimy sprawić, żeby nam się te skrzydełka obtoczyły w tym i poprzyklejało się to. Także ja mam taki pakiecik, jakby ktoś się zastanawiał, bo kiedyś już używaliśmy tego i padły pytania, co to jest i skąd to jest. Zwykły spryskiwacz do oliwy z AliExpress. Całe 13 zł, także polecam dwie funkcje. Pierwsza to jest taka, jak widać, klik, klik, a druga, jakbyście chcieli nalać, otwieramy i możemy sobie podlać, ale ja tego nie będę robił. Także myślę, że taka ilość spokojnie wystarczy. I teraz co? Teraz byśmy wzięli Jakąś łyżkę, widelec, cokolwiek, co pozwoli nam to wszystko wymieszać, tak żeby te przyprawy się tutaj obtoczyły nam. Staramy się to zrobić raczej dokładnie. Słuchajcie, przepis jest naprawdę błyskawiczny. Wiecie co? Tak w sumie teraz się zastanawiam, może byśmy sypnęli sobie troszkę papryki wędzonej. Bardziej do samego koloru, żeby one nam się ładnie zgrały. No i dobra, słuchajcie, i teraz tak, mamy to już wszystko wymieszane. Wydaje mi się, że lepiej nie wymieszam tego, bo tutaj ilość tych składników jest znikoma. Ale co najważniejsze, mamy delikatnie obtoczone w oleju, mamy to obtoczone w przyprawie do kurczaka, czyli już jakiś tam nośnik smaku będzie. I teraz co? Bierzemy naszą frytownicę, kosz naszej frytownicy, no i po kolei wykładamy. Taka porcja tych skrzydełek na dwie osoby na kolację, myślę, że akurat. I teraz powiem Wam, że dajcie znać, bo my, jeśli chodzi o frytownice beztłuszczowe, dopiero ją poznajemy, tak na dobrą sprawę, w takim wykorzystaniu ambitniejszym niż robienie frytek i tyle. Dużo ludzi tutaj wrzuca do frytownicy sobie folię, papier taki. I ktoś mi kiedyś powiedział, znaczy no, nikt mi nie powiedział, sam przeczytałem, że tutaj najlepiej położyć sobie papier, ale z kolei nie powinniśmy tego robić ze względu na to, że ten obieg powietrza wtedy jest zaburzony i to może słabo się zrobić. No ale cóż, do frytownicy my tutaj mamy jakiś predefiniowany program, także przelećmy sobie do skrzydełek. 200 stopni, a ile minut? 20 minut, 200 stopni. No dobra, będziemy kontrolowali pierwsze skrzydełka, zobaczymy, co z tego będzie, a żeby nie tracić czasu, my po prostu przygotujemy sobie teraz glazurę. No i teraz jeżeli chodzi o naszą glazurę, to głównym naszym smakiem tutaj będzie ketchup i barbecue. Także bierzemy sobie jakiś tam mały rondelek i po prostu wszystko tutaj wrzucamy. Jeżeli chodzi o dokładne składniki, ilość tych składników nie powiem Wam, po prostu brałem na oko tak, żeby te wszystkie, żeby starczyło na tę ilość mniej więcej skrzydełek, jaką potrzebujemy. Tutaj jeżeli z czymś przedobrzycie, no to nic się tak na dobrą sprawę nie wydarzy, po prostu będziecie mieli za dużo. I teraz cóż, przyprawy. Wrzuciliśmy sobie ketchup, wrzuciliśmy barbecue. I teraz przyprawy po kolei. Myślę, że pół łyżeczki soli będzie odpowiednie, bo przypominam, że nie soliliśmy naszych skrzydełek. Papryka też pół łyżeczki papryki słodkiej. Płatki chili Jak lubicie na ostro, to spoko, jak nie, to po prostu możecie pominąć. Mamy to. Czosnek. Z czosnkiem raczej nie używam naturalnego czosnku do takich glazur. Nie lubię mieć takich żadnych strukturek, wolę, żeby to było wszystko gładkie. Dwa chlusty sosu sojowego, ciemnego. I co? No i teraz łyżka miodu. Tak jak mówiłem, jeżeli nie macie miodu, no to myślę, że śmiało możecie zastąpić go cukrem brązowym. A tutaj, jak widzicie, taka mała, ale pokaźna łyżeczka tego miodu. Wrzucamy. Hop. I teraz tak, musimy sobie to wszystko zamieszać, ponieważ musimy tak mniej więcej na oko określić, ile potrzebujemy tutaj wody dolać, żeby to rozrzedzić. Zauważcie, że musimy to wszystko sobie zagotować, żeby nam się ten miód wszystko porozpuszczało i żeby to było takie płynne i łatwo było obtoczyć. Ja tutaj mam trochę wody przygotowanej, ale wszystkiego nie będę wlewał. Myślę, że kieliszek w zupełności nam wystarczy. No i patrzcie, jest rzadkie, jest rzadkie. O taki efekt nam chodziło. No i teraz słuchajcie, musimy to wszystko sobie zagotować. Na wolnym ogniu mamy 20 minut do skrzydełek, tak żeby nam się to wszystko tutaj połączyło, zagotowało, ponieważ tych skrzydełek już nie będziemy później w żaden sposób piec, w tej glazurze obtaczać, tylko po prostu sobie wymieszamy i będziemy jeść. Jeszcze taka mała wskazówka, jak to gotujecie na wolnym ogniu, to starajcie się to kontrolować, ponieważ jakby nie było, nasza glazura jest i tak gęsta i tak. Jak wam się przypali, po prostu będzie gorzka, będzie niedobra. Więc sobie zmarnujecie tylko i wyłącznie składniki. Także na siódemeczce u mnie delikatnym takim taśtasiem podgrzewamy, żeby to się minimalnie zagotowało. W momencie jak się zagotuje, to ja to od razu wyłączam i niech już sobie delikatnie stygnie w oczekiwaniu na skrzydełka. Glazura już nam się zagotowała, także ja wyłączam płytę. Jednocześnie zostało nam <clears throat> 10 minut spieczenia naszych skrzydełek, czyli połowa. Wiem, że nie powinno się tego robić, bo ucieka ciepłe powietrze, ale zróbmy to, zajrzyjmy tak na szybkości.
Nie mam pytań. 20 minut właśnie dobiegło końca. Frytownica już chyba właśnie wyłączyła się. No i co? Otwieramy. No jak to wygląda? Słuchajcie, wygląda to jak milion dolarów. Zapach jest po prostu oszałamiający. Powiem Wam, że one już będą smakowały cudownie. No ale mamy naszą glazurę. Niech one sobie chwilę odpoczną, ale sami widzicie. Poezja. Dobra. Co nam zostało? Tak na dobrą sprawę zostało nam wrzucić to wszystko do miski, zalać to glazurą i myślę, że spotkamy się z gotowym, skończonym już daniem. Ja sobie to przerzucam, jednocześnie chciałbym Was zaprosić do naszej grupy na Facebooku, zaobserwowania nas na Instagramie. Linki do tych naszych social mediów znajdziecie w opisie standardowo tego filmu. Spotykamy się z gotowym daniem. Tak się prezentują gotowe, skończone skrzydełka z airfryera w glazurze. Zapach fenomenalny. Zaraz sobie spróbujemy, ale już my robiliśmy je nieraz i wychodzą, zapewniam Was, fenomenalnie. Dobrze, żeby tradycji stało się zadość, myślę, że trzeba sobie spróbować ich. Jeszcze parują, są super gorące. Smacznego. Słuchajcie, są tak soczyste, jak widzicie, no są idealnie przyrządzone. Nie są w żadnym stopniu przyciągnięte. Poezja. Nie są absolutnie wysuszone, ta skórka delikatnie z wierzchu gdzieś chrupie. Co prawda one faktycznie, jak już zalejecie tą glazurą, to delikatnie miękną, ale słuchajcie, skrzydełeczka, mua, magnifique. 20 minut przepis i ani minuty dłużej. Ten program wbudowano akurat w tą frytownicę. Idealny. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej!